Janne Ahonen, no o co o nim mówić? Lider, osiem zwycięstw, skacze fantastycznie. Jeżeli skoczy bardzo daleko, może mieć problem z lądowaniem. To jest jedyna nadzieja rywali dzisiaj, bo ustoi chyba każdy skok. Czy będzie daleko? Będzie daleko i ustał pięknie, także zaznaczył telemark. A zatem Janne Ahonen pokazuje, że rzeczywiście zdominował światowe skoki. Wygrał już dwadzieścia sześć startów w Pucharze Świata. Przegonił Adama Małysza, który ma dwadzieścia pięć wygranych. Goni Martina Schmitta, dwadzieścia osiem zwycięstw. No, przypominałem ten fantastyczny konkurs w dwa tysiące trzecim roku, kiedy nie wytrzymał skoku na odległość sto dwadzieścia osiem metrów. Teraz pewnie sto dwadzieścia cztery metry ustane i, proszę Państwa, jest zdecydowanym liderem po pierwszej serii. Ahonen sto dwadzieścia cztery metry, sędziowie dali mu noty po osiemnaście, no jest także siedemnaście.